30 milionów złotych, tyle będzie wynosił budżet na letnie okienko transferowe w łódzkim klubie sportowym. No trzeba przyznać, że są to potężne pieniądze i już jestem bardzo ciekaw, jak je zagospodaruje nasz dyrektor do spraw sportowych. Dzień dobry, witam Was bardzo, bardzo serdecznie na kanale Vrc i zapraszam na podsumowanie sezonu 2024-2025. Może na początek zacznijmy sobie właśnie od tych finansów, aby potwierdzić tą kwotę, o której mówimy. To jest te 30 milionów, tak będzie wyglądał budżet transferowy, natomiast budżet płac również został o pewną kwotę niemal 300 tysięcy złotych miesięcznie podniesiony. Także mamy tutaj naprawdę warunki do tego, aby wzmocnić drużynę ŁKS-u na sezon kolejny. Pytanie, na ile tutaj oczywiście wykaże się rozsądkiem ten nasz dyrektor do spraw sportowych, ale to w następnych odcinkach. Dzisiaj podsumujemy sobie to, co się wydarzyło w tym sezonie standardowo, czyli indywidualnie każdego z zawodników sobie troszeczkę omówimy, kilka słów na temat każdej pozycji, a potem przejdziemy do Europy i zobaczymy, co się wydarzyło w najważniejszych ligach oraz w europejskich pucharach. Może od ŁKS-u zacznijmy. To w zasadzie jest to, o czym mówiłem w ostatnich odcinkach, czyli kapitalnie zakończony sezon i tylko te ostatnie trzy kolejki potwierdziły, że forma ŁKS-u jak na Beniaminka jest znakomita, bowiem w ostatnich trzech meczach, w meczach, które mogliśmy obejrzeć w maju, zdobywamy 9 punktów. Wygrana z Puszczą, wygrana z Widzewem i wygrana z Górnikiem Zabrze. I tym samym też lądujemy wyżej niż ekipa Widzewa Łódź, mając od nich 3 punkty więcej. Łącznie wygraliśmy 14 spotkań, odnieśliśmy 9 remisów i 11 porażek. Sporo bramek straconych to głównie w drugiej części tego sezonu, no bo jednak pierwsza była pod tym kątem znakomita, ale też zdobyliśmy 53 bramki, czyli w sumie całkiem, całkiem przyzwoicie. My zdobyliśmy 7 bramek z Lechem i 7 bramek z Lechem straconych. A tak, bo to było 5-5, faktycznie. Aż mnie to zdziwiło i zapomniałem o tym dziwnym wyniku. Ale tak, miejsce ósme to jest oczywiście najlepsze miejsce, jeżeli chodzi o Beniaminków. Byliśmy najlepiej punktującym Beniaminkiem. Wisła Kraków punktów 46, Arka Gdynia 33, ale też żaden z Beniaminków, trzeba to przyznać, nie spada. Spada Górnik, spada Puszcza, spada GKS Katowice. W europejskich pucharach zagrają Lech Poznań, Pogoń Szczecin, Legia Warszawa i Raków Częstochowa. Lech Poznań dlatego, że Pogoń wygrała Puchar Polski. Gdyby Pogoń Pucharu Polski nie wygrała, to ŁKS byłby w pucharach, a nie ekipa Kolejorza, która przez długi, długi czas wyglądała na to, że będzie walczyła o mistrzostwo, ale koniec końców Poznań nie wytrzymał tempa Rakowa i Legii Warszawa, bo to były dwie najlepsze drużyny. No gdyby Legia nie przegrywała takich meczy jak ze Śląskiem na przykład, czy z Katowicami, czy z Piastem Gliwice i Widzewem Łódź, to byłaby mistrzem Polski, no ale nie jest. Wyszło jak wyszło. Dobra, wracamy do ŁKS-u i zobaczmy, jak to w tym momencie wygląda. Oczywiście u nas w tym roku bramkarzem numer 1, z którego jesteśmy bezwzględnie zadowoleni, był Hubert Idasiak. Jego następcą Aleksander Bobek, też już to kilka razy omawiałem. Teoretycznie, jeżeli chodzi o atrybuty, Aleksander Bobek jest lepszy, ale meczowo Hubert Idasiak jest na pewno bramkarzem pewniejszym i daje nam więcej tej takiej stałej, powiedzmy, formy w bramce, tak? Jest bramkarzem solidnym, jest bramkarzem, który oczywiście nie jest najlepszym golkiperem Ekstraklasy, ale na łódzki klub sportowy spokojnie wystarcza. Środkowi obrońcy, no Levent Gulen, tutaj kontrakt jemu się kończy, on na pewno z ŁKS-u odejdzie, my go już nie potrzebujemy. Zawodnik, który w sumie nigdy nie był obdarzony takim moim zaufaniem, więc tu nawet nie ma co podsumowywać. 5 spotkań tylko rozegranych. Miloš Wranianin, nasz nowy nabytek i w zasadzie oceny bardzo podobne do tych, które miał Mario Dauria, którego on zastąpił, ale tak naprawdę wydaje mi się, że on jest pewniejszym zawodnikiem. W ogóle mamy niskie oceny w defensywie piłkarzy, więc tym bym się generalnie nie sugerował. Natomiast bardzo mocno sugerowałbym się jednak tymi statystykami, prawda? Dużo bloków, dużo fauli, ale my też jesteśmy narażeni na dużą liczbę akcji naszych rywali. Jeżeli chodzi o Mauro Daurię, no troszkę to inaczej wygląda, tak? Jeżeli chodzi o tą defensywę, tych bloków jest chyba troszkę mniej. Jak to wygląda, jeżeli chodzi o faule? Też jest ich troszkę mniej. Natomiast przechwyty tu jest 1,53 na minutę, na mecz, przepraszam, oczywiście. W przypadku Wranianina, no tych przechwytów jest 1,62, czyli troszkę więcej. Troszkę więcej, natomiast wygrane główki 4,15. Jeżeli chodzi o Daurię, tu musi być mniej, dlatego że on jest zawodnikiem niższym, tak? I to generalnie też jakby jest na jego niekorzyść, więc tu chyba Wranianin jednak zawodnikiem lepszym i póki co on jest tym pierwszym, obok oczywiście fantastycznego Tutyckinasa. No tu nie trzeba zbyt wiele podsumowywać, to jest kapitalny środkowy defensor, super atrybuty, rozwija się ten chłopak, chce go pozyskać Lech Poznań i Lechia Gdańsk. No jeżeli tutaj wiedzie oferta ponad 2,5 miliona złotych, to niestety, ale taka jest umowa między nami a Tutyckinasem, będziemy musieli go po prostu puścić i to będzie niepowetowana strata. Tu mieliśmy jeszcze Igora Lambrechta, ale on za dużo nie pograł, to był nasz tak twardy rezerwowy i tutaj mało tych minut, mało meczów rozegranych, no i ten, który ewentualnie Tutyckinasa, jeżeli on by odszedł, będzie miał zastąpić od razu z miejsca, to jest 16-letni Karol Kalinowski, wychowanek Stilonu Gorzów, wolny transfer później, no i 8 spotkań, jedna asysta. Wiadomo, że W pełnym wymiarze czasowym on zagrał tych meczów 10, a 2 jako zawodnik rezerwowy. Tak, to o czym mówiłem, to są mecze w PKO Ekstraklasie, czyli 8 spotkań. No to jest przyszłość, na pewno przyszłość łódzkiego klubu sportowego. Też te statystyki jego nie powinny wyglądać najgorzej. Dobre bloki, dobre wybite piłki. No może tych główek aż tak dużo nie wygrywa, ale i tak więcej chyba niż Dauria. To będzie na pewno bardzo potrzebny nam piłkarz w przyszłości. Więc środek obrony na kolejny sezon mamy Daurię. Na razie, oczywiście, bo to nie można tutaj szczególnie z dyrektorem sportowym grając niczego gwarantować. Więc jeżeli to by zostało, to oczywiście Tutyskinas i pewnie Wranianin już na przemian z Kalinowskim by grali, ale wiadomo, może tutaj być przemeblowanie. Lecimy dalej. Boki, słuchajcie, boki, więc wiadomo, Saganowski tutaj absolutnie piłkarz numer 1. On ma kontrakt do roku 2026. Mam nadzieję, że go wypełni i że wcześniej go nikt nie sprzeda. 4 bramki, 5 asyst, no jak na obrońcę to jest fantastyczny wynik. Z drugiej strony biegał Majcenicz, no on troszkę słabiej wyglądał w tym roku niż w zeszłym, ale wiadomo, przeskok z pierwszej ligi do ekstraklasy też go dużo kosztował, więc, ale generalnie też myślę, że jesteśmy w ogóle z linii defensywy, jesteśmy zadowoleni, a z czego my nie jesteśmy zadowoleni. No i tu jeszcze na pewno warto wspomnieć o zawodniku, który też odejdzie po tym sezonie, czyli Iwanie Michajlewiczu, ale to w sumie też tylko słówko, no bo nie ma o czym mówić, to jest tylko 241 minut rozegranych, tak jest, więc no sprawa wiadoma. Kamil Dankowski, który oczywiście był takim następcą naturalnym dla Saganowskiego, rozegrał tych meczów sporo, sporo jako rezerwowy i bramka oraz asysta. Tu wiadomo, że jeszcze mieliśmy Piotrka Głowackiego, ale to też jest piłkarz, no, na którego raczej nie liczymy już. Bardzo mi przypomina aktora Jake'a Gyllenhaala, natomiast tak, tutaj 34 lata, 4 mecze jako rezerwowy, też nie ma za bardzo o czym dyskutować. Przejdźmy sobie teraz do środkowych pomocników, no bo tutaj mamy największe bogactwo i tak naprawdę starałem się, żeby każdy z nich dostawał szansę. I faktycznie, zobaczcie, Rozwandowicz 2000 ponad minut, Moreira 2000 ponad minut, Drewniak prawie 2000, Knap ponad 2000, Alastuey tu oczywiście wyjątek ponad 3000. Każdy z tych pięciu piłkarzy znaczył wiele. Każdy z tych pięciu piłkarzy miał coś do zaproponowania. Rozwandowicz 8 bramek, Moreira 2 gole 8 asyst, Drewniak bramka 6 asyst, Knap 2 bramki asysta, ale bardzo pewny człowiek w środku pomocy. Każdego z nich chciałbym zostawić w drużynie, dlatego poproszę teraz, wow!
Kontrakt z Arabii Saudyjskiej. Ale ja poproszę teraz mojego dyrektora do spraw sportowych, żeby... Aha, już wiemy, że nie wynegocjuje, dlatego że on by chciał być zawodnikiem wyjściowej jedenastki, a nasz dyrektor do spraw sportowych proponuje mu rolę zmiennika i z tym bym się zgodził absolutnie. Trudno, może odejdzie do Arabii Saudyjskiej. Dobrze, my go bardzo lubimy, podziękujemy mu za grę. To jest 2 sezony, 8 bramek i 14 asyst. To pamiętajcie, że w Betclic pierwszej lidze to był najlepszy nasz transfer. Świetny zawodnik. No ale zostaniemy z Moreirą, Rozwandowiczem, Knapem, Alastueyem, no i Galetto, tak? On zagrał najmniej, ale to jest zimowy transfer. Natomiast dał 3 asysty, więc nie ma katastrofy. Super sprawa, chyba będziemy zadowoleni z tego, co mamy. Pewnie jakieś transfery się przydarzą. Prawa strona, czyli prawe skrzydło. Tutaj najczęściej biegał Usain Balic. No i 9 bramek, 6 asyst. Piękna, piękna sprawa. W Ekstraklasie 7 bramek, 3 asysty. I znowu, to nie jest taki dobry wynik jak w pierwszej lidze, ale wiadomo, inny zupełnie poziom. Natomiast przyzwoicie całkiem. Tutaj też próbowaliśmy Axela Pereiry, zarówno na prawej stronie, jak i w ataku. Na razie 2 bramki, ale też to jest transfer zimowy, więc też może na razie jeszcze zbyt wcześnie na podsumowania. Z lewej strony albo Robinho, który, no jak mówiłem wielokrotnie, tak, potrafił mieć mecze, gdzie błysnął, ale potrafił być też szybko zmieniany, bo denerwował, tak? I tu zobaczcie, jak to wygląda. 8,5, 8,1, po czym 6,7, potem 8,3, 6,8, 7,2, 6,8, 6,5, 6,8, 6,5, 6,6, 6,6 i znowu 9,1. Naprawdę jakiś w ogóle zawodnik, nad którego formą bardzo ciężko jest zapanować. No ale zostaje z nami, kontrakt został przedłużony do roku 2027. Na tej stronie oczywiście jeszcze biegał Filip Ox, który zanotował 2 gole i 5 asyst. No i z tymi pewnie dwoma lewymi pomocnikami zostaniemy. O Keleczuku i Betortim za wiele nie mamy do powiedzenia, on też raczej odejdzie z naszego zespołu. Tu jeszcze po prawej stronie na pewno warto zaznaczyć Piotrka Skibę, 17-letniego piłkarza, reprezentanta Polski U18, wychowanka ŁKS-u. On tu z nami zostanie. Bramka, 3 asysty, jest ok. Dominik Kozera, no też taki piłkarz, który kiedy wchodził, to chyba nie zawodził. 4 bramki i asysta. No i oczywiście wielki, wielki Alan Siwek, 17 bramek, 10 w Ekstraklasie, 5 w Lidze Konferencji, bo w niej graliśmy, no i 2 gole w Pucharze Polski. Więc tak to, słuchajcie, wygląda. Na razie nie jestem w stanie przedstawić planów, bo ja nad transferami nie panuję. Są zawodnicy oczywiście, których chciałbym zostawić, ale to już nie są moje decyzje. Natomiast moją decyzją jak najbardziej będzie przesunięcie do pierwszego składu Dawida Jankowskiego. Słuchajcie, to jest piłkarz dopiero 15-letni. To jest piłkarz, na którego jeżeli będziemy stawiać, nie mam absolutnie żadnych wątpliwości. On się nam tutaj rozwinie kapitalnie. To jest zawodnik lepszy niż Skiba, teoretycznie oczywiście, lepszy niż Kozera, lepszy niż Keleczuku i Betorti. Wspaniały to młodzieżowiec i myślę, że on będzie dostawał swoje minuty w nadchodzącym sezonie. Także na pewno spotkamy się jeszcze pod koniec czerwca, żeby omówić plany, chociaż one i tak nie będą zasadniczo jakby, nie będziemy się mogli ich trzymać, bo cały czas będzie trwało okienko transferowe, a że mamy dużo pieniędzy na koncie i dużo pieniędzy na transfery, no to może dyrektor do spraw sportowych tutaj błysnąć. Chociaż, kiedy jemu się w ogóle kończy kontrakt? Jemu się kończy kontrakt w 2026. Ja myślę, że ja go zatrzymam, bo on całkiem przyzwoite transfery robił, ale z drugiej strony to chciałbym może spróbować kogoś lepszego. Tutaj wiadomo, że to jest tryb hardcore i z tym dyrektorem do spraw sportowych jest taka sytuacja, że można by go było w sumie zwolnić i można by było zatrudnić nowego, może żeby sprawdzić? Tak z ciekawości? Jaka tu by wchodziła ewentualna? 110 tysięcy złotych. Zaraz zobaczymy, czy uda się to zrobić, czy jednak zarząd oprotestuje tą kwestię. Dobra, zwolniłem Dziedzica. Coś, na co wielu czekało. Menadżerem roku Marek Papszun. Ja głosowałem na Fornalika z Radomiaka oczywiście. No a ja bym tutaj tego dyrektora do spraw sportowych zatrudnił. I to jakiegoś ciekawego człowieka. Ja wiem, że w trybie hardcore nie można tego robić poprzez oczywiście tutaj to okienko, ale wiecie co, marzy mi się jakiś człowiek z nazwiskiem. A bo wiadomo, że można to zrobić. To by mogło być naprawdę ciekawe. Ja bym tylko chciał może nie ocenę, kontrakt, atrybuty trenerskie też nie. Kurczę, ja bym tu chciał kogoś, kto rozegrał mecze w reprezentacji jakieś. Kogoś znanego. No tak, wiecie, dla no minimum na przykład 10, nie? No żeby było ciekawie. Kamil Kosowski na przykład, patrzcie. Tutaj jest. Kamil Kosowski. Marek Citko. Marek Citko. Kamil Kosowski. No wziąłbym kogoś, żeby po prostu go sprawdzić, żeby było ciekawie. Krzysztof Warzycha. <laughs> Christian Ziege. Wielokrotny reprezentant Niemiec. Thiago Cionek. Sami Trabelsi. No nie. Nie wiem, nie wiem. Jakby było takie nazwisko El Hadji Diouf.
Jakieś konkretne. Aleksander Kolarow, Manchester City kiedyś. Nie, chyba jednak to zrobię standardowo poprzez wyszukiwanie tutaj. I może się ktoś pojawi. Scouting, dyrektor do spraw sportowych. Ok, szukamy. Szukamy zatem i zobaczymy. Poinformuję Was o tym, jeżeli coś ciekawego się wydarzy. Słuchajcie, jeżeli chodzi o strategię na kolejny sezon, to zarząd by chciał, żeby ugruntować pozycję drużyny w Ekstraklasie, czyli być mniej więcej, czy generalnie to po prostu tam być i zająć miejsce bezpieczne, ale ja bym chciał pierwszą ósemkę. Wiadoma sprawa, zobaczymy, jak to wszystko się poukłada. Słuchajcie, tyle chyba jeżeli chodzi o Łódzki Klub Sportowy. No wszyscy ten sezon oglądaliśmy i wszyscy wiemy, jak to wyglądało. Patrzę sobie jeszcze na zespół trzeci i zespół drugi, a pod kątem ewentualnie tu jeszcze mamy fajnego środkowego obrońcę, Tymoteusza Dynela. No ale nie możemy na samych 16-latkach w obronie bazować, prawda? Patryk Michalik, fajny napastnik. Fajnie by się tym ŁKS-em grało pod kątem budowy tej drużyny na młodych zawodnikach również. Nie tylko na wielkich transferach, ale to sobie jeszcze przegadamy. Dobrze, zerknijmy natomiast szybciutko, co się wydarzyło w Europie. W ramach ciekawostki Anglię wygrywa Manchester City standardowo przed Arsenalem, spada Burnley, Leeds oraz Luton, Erling Haaland oczywiście królem strzelców. Jeżeli chodzi o La Ligę, tutaj po raz trzeci z rzędu wygrywa Real Madryt, kończąc sezon bez porażki, a Kylian Mbappé najlepszym strzelcem. Jeżeli chodzi o Serię A, mistrzem Inter Mediolan, no to ciekawe, Napoli, Milan, Atalanta, Lazio, Juventus, Juventus dopiero szósty, dopiero siódma Roma. Czyli kiepsko to tutaj wygląda. Natomiast jeżeli chodzi o Bundesligę, też nie ma zmian większych. Bayern Monachium mistrzem kraju, a Harry Kane zdobywcą korony króla strzelców. No wiadomo, że Francję wygrywa PSG, bo rzadko jest tak, aby było inaczej. No i szybciutko europejskie puchary sobie zobaczmy. Od tej najgorszej, powiedzmy, od tego najgorszego pucharu. Tutaj Brighton niespodziewanie po dogrywce przegrywa ze szwedzkim Hammarby. No to jest wielka, wielka niespodzianka. Mamy również oczywiście Ligę Europy, ale tu pamiętamy, Manchester pokonuje Rennes. No i Liga Mistrzów, Ligę Mistrzów, słuchajcie, wygrywa ekipa Arsenalu po raz pierwszy w historii, pokonując Real Madryt 1-0 po bramce Bukayo Saki. No Real za dużo tu nie pograł, mając Viniciusa, Kyliana Mbappé i inne wielkie gwiazdy. No jednak Arsenal zdominował to spotkanie. Więc tak to wygląda, jeżeli chodzi o skrót informacji z Europy. Jeżeli chodzi o ŁKS, jak mówię, no ciężko mi cokolwiek przewidzieć, w związku z tym, że nowy dyrektor do spraw sportowych niebawem się pewnie pojawi. Mogłem to wcześniej zrobić, bo zaraz się otwiera okienko, a my bez dyrektora jesteśmy. Więc w tym momencie, jeżeli mielibyśmy mówić o kontraktach i transferach, no to odpowiada za nie Max Gildea. No a to jest dyrektor techniczny. To wolałbym, żeby na dłuższą metę on spraw w swoje ręce nie brał. No ale zobaczymy, kto się zgłosi do ŁKS-u, zobaczymy, kto będzie podejmował te główne decyzje. Chociaż mówię, no mi tutaj chodzi po głowie może stąd kogoś, ale to tak naprawdę nie ma tutaj za bardzo ocena umiejętności, ocena potencjału. Sami Trabelsi to jest Tunezyjczyk, on chyba grał w Ajaxie kiedyś. Nie, w Sfaksie jakimś grał. To mi chyba chodziło o Hasima Trabelsiego. Christian Ziege, Zdzisław Kapka, Paweł Golański, były piłkarz Wisły Kraków i ŁKS-u. Nie Wisły Kraków, co ja gadam, ŁKS-u. O! To by było ciekawe. Paweł Golański na przykład byłby dyrektorem do spraw sportowych. On by nam pasował. On by nam pasował, bo on grał w ŁKS-ie i jest wychowankiem SMS-u, klubu z Łodzi. To by było dobre. To by było ok. I Polak. Może sprowadzałby Polaków. Nie wiadomo, jak to by tutaj wyglądało. Ciężko powiedzieć, ale może jego byśmy chcieli tutaj. Tak, chyba tak zrobię, żeby jak najszybciej po prostu go mieć. Chyba tak zrobię i przy tym zostaniemy. Troszkę odeszliśmy od zasad hardcore, no ale nie jest to jakiś tam wybitny dyrektor do spraw sportowych, więc to zupełnie nie o to chodzi. Natomiast klimatycznie będzie, bo Paweł Golański może jakichś ciekawych zawodników tam ściągnie, kto wie. Ja mówię, jak najszybciej trzeba tego człowieka mieć, no bo już zaraz otwiera się okienko transferowe, już zaraz trzeba podejmować najważniejsze decyzje. Dobra, to by było na tyle. Widzimy się za około miesiąc w grze, czyli pod koniec czerwca, no i pogadamy sobie o tym, co się na rynku wydarzyło. Dziękuję, pozdrawiam, życzę miłego dnia, dużo zdrówka i dziękuję za ten niezwykle udany sezon. Miejsce 8, jeżeli chodzi o Ekstraklasę, no i finalistą Pucharu Polski był również Łódzki Klub Sportowy. Tam niestety porażka z Pogonią Szczecin. Nie będzie europejskich pucharów tym razem, no ale kto wie, może poprzez Ekstraklasę w następnym sezonie, może tych punktów więcej uzbieramy. Dużo nam nie brakuje do czołówki, już tylko 12, czyli 4 zwycięstwa. Myślę, że da się to zrobić. Pozdrawiam, cześć!